Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść.
Zachodzimy do domu, pokazujemy świadectwa mamie, a ona na to.
Cieszę się z małych rzeczy, bo cudne szczęście w nich zapisane jest.
Zaczęły się wakacje.
Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie.
Zaczynało się niewinnie.
Bóg to ma, Bóg to ma, Bóg to ma, któż bez ciebie sobie w życiu radę da. Jesteś miła, choć rżąca, ale dobra i pachnąca, ja bez ciebie nie mogę.
Jednak nie przewidzieliśmy wszystkiego.
Moje ciało tamtej nocy oszalało, twoje ciało moje ciało omotało. Twoje piersi, twoje dłonie, twoje uda, twoje oczy, twoje nóżki czynią cuda. Moje ciało tamtej nocy.
Bawiliśmy się wspaniale, dopóki nie dołączyli do nas panowie policjanci. Janek próbował ogarnąć sytuację, jednak nie wyszło mu to najlepiej. Jednym słowem mieliśmy przerąbane.
Need one. But first, let me take a selfie.
Gaz, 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 wciskam do dechy, gaz, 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 policja goni nas.
Jak to polisman przeszukuje mnie? Przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje, jest moje, co jara mnie. W razie co, nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to polisman przeszukuje mnie?
Kiedy panowie policjanci odwieźli nas do domu, mina naszego taty była bezcenna. Próbowałem się tłumaczyć.
Już dość tych kłamstw. Mam już dość tych kłamstw.
Emigrujecie do wujka! Na wieś!
I choćbyś upadł na kolana, i choćbyś błagał, to już nie działa na mnie, żegnaj twoja strata. Zabieraj wszystkie swoje rzeczy.
Zajechaliśmy na miejsce i od wejścia wysłali nas do sklepu. Doznaliśmy szoku.
Jest ranek! Wchodzę do piekarni, a tu co? Pięć ciastek.
Później było tylko gorzej. Wujek Stefan był wojskowym.
Ayo, Captain Jack. Ayo, Captain Jack. Bring me back to the railroad track. Bring me back to the railroad track.
Running to the railroad track, run along with Captain Jack. Running to the peace camp back, run along with Captain Jack.
Próbowaliśmy uciekać. Później było już tylko gorzej.
Hej, miśki, czas wstać! Jak można tak spać? Wasz sen już całe wieki trwa. No wstawać mi! Raz, dwa!
Do roboty, do roboty. Dźwignij dupę, królu złoty. Chcesz mieć willę?
Mieliśmy dość. Wujek zabrał nam telefony, więc musieliśmy napisać list.
Mamo, smutno tu i pusto, drzewa inne rosną i ciszy nikt nie zna tu.
Po tym wszystkim wujek się zlitował. Powiedział, że zabiera nas na imprezę. Pojechaliśmy na nią BMW.
Trójka, piątka, czy też siódema, najlepsza maszyna to jest BMA. Metka, BMK w metali kolorze, niepotrzebny mi jest Merc, BMO się wożę.
Jak się później okazało, było to wesele wujka Wieśka.
Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Rumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia. Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, W nim dziewczyna.
Poznałem tam piękną kobietę, miała na imię Kasia.
Kaśka! Kaśka!
Przestań się drzeć! Ja tu serial oglądam!
Może pani poprosić Kaśkę?
Kaśka! Jakiś wariat z harmonią na dole! Cię woła!
Chciałem ją poderwać. Cała rodzina stwierdziła, że jestem jak ta cicha woda.
Cicha woda przepłynie, cicha woda wie. Zrób cash, zdobądź cash, zrób cash, zdobądź cash. W cichej wodzie ogień drę, zmienia rzeki pies. Zrób cash, zdobądź cash, zrób cash, zdobądź cash. Cicha woda przepłynie, cicha woda wie.
Spotykałem się z Kasią jeszcze parę razy. Wziąłem ją nawet na plażę.
Idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę. Idę na plażę, na plażę.
Usiadłem na kocu, a ona zapytała mnie, czemu ją wybrałem. Odpowiedziałem:
Ty jesteś ruda, na pewno ruda, zielona ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, zielona ruda, dziewczyna do mnie też.
Ona na to.
Powiedz, czemu pragniesz dojrzeć w oknach świata część odległą, niczym drzewo więdnące bez skargi, czekające na deszcze z nadzieją.
Odpowiedziałem:
Ile dałbym, by zapomnieć cię, wszystkie chwile te, które są na niebo chcę. Bo chcę nie myśleć o tym już, zdmuchnąć wszystkie wspomnienia niczym zaległy kurz, tak już, po prostu nie pamiętać wstydu.
Obróciłem się i zobaczyłem swojego brata Janka z bardzo ładną dziewczyną u boku.
Mam.
Wstałem i po prostu poszedłem przed siebie.
Rozpędzeni prosto w stronę słońca, zatraceni w sobie tak bez końca. Zaliczamy dziś te wszystkie stany, bez grawitacji pędząc w nieznane.
Zobaczyłem dwie nieziemsko piękne dziewczyny. Stwierdziłem, że
Ja jestem macho i nie kobiety mi wybaczą. Ja jestem macho i nie kobiety mi wybaczą. Niech płaczą, jestem macho i nie kobiety mi wybaczą. Ja jestem macho.
podszedłem do nich pełen wdzięku.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Oh, you touch my tra-la-la.
Na co one powiedziały mi tak.
Nie możemy iść dzisiaj do kina, jest wolone od lat 18. Mówić głowie.
Załamani wróciliśmy do domu. Jedyne, co nam pozostało, to... Wszystko było fajnie, dopóki wujek Stefan nie wszedł do mojego pokoju ubrany w strój Słowianki.
We're Slavic girls, we know how to use a chubby. Do shake what mama gave you, clap your hands to this music. This is INTL, this is our call, this is our heart. Slavic blood, we're Slavic girls, we know how to use a chubby.
Musieliśmy wyjechać, bo wakacje dobiegały do końca.
I choć ucieknijmy stąd, nie chcę już oddychać tym zatrutym powietrzem. Choć ucieknijmy stąd, nikt nie będzie mówił nam, co dla nas jest najlepsze. Choć ucieknijmy.
Wróciliśmy do domu i od razu, jak zobaczyliśmy rodziców, nasunęło nam się na języki.
Cudownych rodziców mam, cudownych rodziców mam. Odkryli mi każdą z dróg, po której szłam. Mam cudownych rodziców, bo przyjaciółmi moimi są.
Jednak od razu przypomnieli nam, że za 2 dni szkoła.
Znowu w życiu mi nie wyszło. Pum, pum, pum. Uciec pragnę w wielki sen. Pum, pum, pum. Dawno tamtej mej doliny, gdzie sprzed dni doganiam dzień. W tamten czas lub w jego cień. Pum, pum, pum. Znowu obłok ten różowy. Pum, pum, pum. Pod nim dom i tamta sień. Pum, pum, pum. Wszystko w białej mej dolinie, gdzie sprzed dni doganiam dzień.
Jeszcze głębiej
zapaść sen. Późno, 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 późno,
późno, późno,
późno jest. Sam wiem, że zbyt późno jest,
by zaczynać wszystko znów.